Dofinansowano ze środków programu Działaj Lokalnie Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności realizowanego przez Akademię Rozwoju Filantropii w Polsce oraz Żywieckiej Fundacji Rozwoju i Gminy Radziechowy Wieprz.
Dzień dobry.
No witam pięknie. Moje nazwisko Brodka Grzegorz. Przyjechałem z Radziejów. Roków już mam walnie, bo sześćdziesiąt pięć zek skończył niedawno. No i jak ze holcem był, to zainspirowało mnie już ta góralszczyzna i to, co się u nas dzieje, ale nie było na to czasu. Człowiek później pracował na kopalni. Mało było czasu, bo trzeba było się zająć rodziną, wychowaniem dzieci. No jak zek przeszedł na pensję w dwa tysiące siódmym roku, to zacząłem spełniać marzenia z dzieciństwa. No jak się zrobiło trochę więcej czasu, no to zacząłem się zajmować tym zbójnictwem, bo mnie zainteresowało to, jako to tu było u nas w Beskidach na przełomie siedemnastego osiemnastego wieku. I trochę poczytał dziejopisu, takich innych książek o zbójnictwie. Tego Janosika się też trochę naoglądał. No i tak pomału sobie myślę, no trzeba coś w tej, w tej materii zrobić, bo to przecież jest dziedzictwo nas, naszej kultury tutaj beskidzkiej. No i usłyszałem sobie taką copkę, to się nazywa Kłobuk Zbójnicki. No i zaczęło się od takich niewinnych, różnych spotkań. Chłopcy się też koło mnie gromadzili. Co to jest, jako to jest. Poszyła nam pani Jadzia Juraszowa stroje do tego. No a to wykończenie na głowę ja już zrobił. No i, no i z początku my się nazywali, było nas paru, nazywali my się bez y, zbójnicy od żywca. No ale każdy się chciał nosić paradnie, bo zbójnicy nie wyglądali. Tam był ino jeden harnaś, który dowodził taką bandą.
No i on miał ten kłobuk zbójnicki paradny, a resztę było wtargane w kapeluszach, w cemino gonili z ciupagami. Znaczy, nie tak z ciupagami, bo ciupagi to mieli do walki i, i, i tak było to reprezentować to zbójnictwo. Ba byle jaką nahaję, byle jaką kawał karkoski i tak, tak bronili. A, a skąd się to wzięło? No, to zbójnictwo w Beskidach się wzięło stąd, że właśnie na przełomie siedemnastego osiemnastego wieku tutaj na nasze tereny były pod zaborem austriackim. Bieda była straszna. Ludzie się y, żyli z tego, co uprawili, jeszcze musieli oddać daninę. Młodych chłopców brali do wojska, do Austrii na dziewięć, dziesięć roków. No i przychodzili stamtąd albo kaleki, albo nie przychodzili wcale. No i chłopcy się zbuntowali, poszli w las, no i tak się zaczęło to zbójnictwo tu. I robiło się bardzo dużo tych band zbójnickich po lasach. No i ci zbójnicy przebywali e, przeważnie pokryci po tych lasach, e, mieli kontakt z bacami, bo tu łowcarstwo było na tym terenie strasznie rozwinięte. No, tam się żywili u nich, pomagali im przy, przy, przy łowcach. No, a na zimę schodzili znowu e, pod przykryciem, nawet u panów się zatrudniali jako, jako parobkowie, a oni nawet nie wiedzieli. No a jak przyszło bucki za, zazieleniałe, no to zaś ruszali do lasu. No a w lesie siedzieli, no i jak tutaj był szlak cesarski, kupcy od Krakowa, nawet z Austrii, z Węgier, tym szlakiem tutaj się przemieszczali przez nasze tereny i zbójnicy wtedy napadali na nich. No i co kam mieli, to im, to im brali. No i dzielili się z tą biedotą we wsi. No i tak to wyglądało. No i no zbójowali chłopcy z rodzin biednych, no.
Kto zbójował?
No bo biedota tu była. Ubierali się w co mogli, jak mogli, no a, a my to chcemy odtworzyć trochę w innej formie. No i potem y, jako zbójnicy od żywca my długo działali, no ale każdy chciał się nosić paradnie. No i posył jak im te kłobuki na głowę, no i zmieniliśmy nazwę na Beskidzcy Harnasie. No i tak działamy do dzisiaj. Jest nas czasami takich czynnych, do, co tym żyją, tak jak ja, to jest może z pięciu, sześciu. No ale jak trzeba nos więcej na jakąś imprezę plenerową, czy co, bitwy ze Szwedami prowadzimy tutaj na Zaduszkach Narodowych. Potem w Wilkowicach jest bitwa na Szańcach. No to też tam bierzemy udział. No to jak trzeba, to się nawet nos z czternastu, szesnastu zbierze.
No i tak to wygląda mniej więcej.
Ale skąd się zrodził ten pomysł? Opowiadał ktoś o, o Burym, o Proćpoku, o tych zbójnikach, którzy...
No właśnie, to jak tak zaczął czytać tą historię o tych zbójnikach, no i to tam opisuje, że tutaj na tym terenie działało bardzo dużo takich kompanii, którymi dowodzili hetmani, harnasie, między innymi bracia Klimczakowie, Ondraszek, Bury, Kroćpok. No i wiele innych, było ich to masę. I przy takiej jednej, jednej kompanii zbójnickiej potrafił nawet ten harnaś dwieście pięćdziesiąt ludzi zgromadzić. To były, to były kompanie wielkie. No. No i tak to zostało zapomniane, no bo wtedy w tych czasach zbójnicy byli przestępcami. No według panów to byli przestępcami, ludzie wyjęci spod prawa, którzy ino mordowali, ale tak do końca to nie jest, bo na przykład o Hitlerze, Mussolinim nie ma żadnych ballad ani pieśni, a o zbójnikach tego jest masę. I nie było tak do końca, że oni byli tylko... Pewnie jak wszędzie ludzie byli dobrzy i źli, no ale większość posło w ten las, żeby pomóc tym rodzicom, tym, tej biedocie we wsi.
No w filmie tego też tak do końca nie pokazali, jak było, ale chcieli ich w lepszym świetle postawić, że też pomagali, bo na pewno tak było, że tym swoim rodzinom pomagali.
No ten film Janosik to taka bardziej była komedia. Ten nasz polski, bo słowacki to tam pokazał straszne mordy. Tam, tam byli bezwzględni ci zbójnicy w tym filmie, którzy Słowacy zrobili. Oni mieli tylko jednego zbójnika, Janosika z Terchowej. No ale tam został mit po nim wielki. Jest wioska, ma pomnik tak potężny. Parę razy my tam byli przy tym pomniku. No i tam są dni janosikowe, które obchodzone są przez trzy dni co roku. Piękne imprezy. Mieliśmy okazję też tam być. Jeżdżymy w różne miejsca, nas proszą. Na takich, najwięcej na takich pasterskich, z pasterzami, na redykach, na osodach. Nawet byliśmy w Instytucie Polski w Czechach. W Urzędzie Marszałkowskim też my byli.
Hmm. To jednak ci zbójnicy zostawili dobre wspomnienia po sobie, na pewno, skoro im pomniki budują i pieśni o nich układa, układają.
No myślę, że tak, no. Ja o tym żyję, nie wiem jak długo będę żył, ale mnie to kręci i zajmuję się tym.
Na co dzień trwam w tym. Mało tego, robię różne takie góralskie rzeczy, jak rogi pasterskie, piscołecki, wakat do dziadów zek też zrobił nie jeden. No mnie to kręci i dopóki dam rady, no to będę się bawił z tym.
Panie Grześku, słyszę, że pan mówi ładną gwarą. Skąd ta gwara? Czy z domu wyniesiono, czy nabyto, naucono?
I ja wiem, jak, jak to powiedzieć. No od kolca był wychowywany też w takiej biednej chałupce z babką, a babka, babka nie mówili, ino, ino gadali. No i trochę mi zostało w głowie tej gwary. Ja wiem, czy do końca ona taka była. No ale co mi zostało, to, no to próbuję to kasik tam zakodować w tej głowie i czasami tą gwarą coś powiedzieć.
Gwary nam zakazywali za młodych roków, to temu też jest...
No to jest też prawda. W szkole to, to jak się powiedziało gwarą, to, to się i dwóje dostało. I, no i takie były czasy, no.
A co pan pamięta jeszcze, z, czy z babcią związanego, czy z dziadkiem? Co robiły dzieci? Czego, co pan pamięta?
Ha, to były odległe czasy, ale to były inne czasy. Było całkiem inaczej, ciekawi. Zabawy dzieci to nie wyglądały tak jak teraz. Kawałek patyka, czy tam ślajdrę się wzięło i...
Co to ślajdra?
Ślajdra to jest <laughs> ówczesno proca. Tylko to było zrobione tak prymitywnie, kawałek okracki, gumy nawet były od słoików, od weków, kawałek skórki kamieniami i się strzelało do flasek, do, do byle czego. A dzisiaj taki, taka proca to już jest zrobiona porządnie. Elegancki, z jakiegoś tworzywa ten uchwyt, do tego gumki takie konkretne, skóra wyprawiona. No, aczkolwiek tym się dzieci nie chcą bawić, bo wolą telefony, komputery i strzelają się w grach dokładnie.
I strzelają się w grach. A co pan pamięta takiego przyjemnego? Słyszałam coś o rybach, że pan łowił ryby.
No jak był chłopcem, to <laughs> nie było tak jak teraz. Nie dość, że mało tej wody płynie w potoku. Ja pochodzę z Cięciny, tam był potok taki, nazywał się Cięcinka. To była rzeka nieregulowana, cały czas mostki zabierała, to pamiętam, jak, jak przyszła powódź, to ino mostki zbierali. No i było takich dużo wyrwów w tej, w tej, w tej rzece, jak chłopcy zastawiali plosa, to się nazywało. Dzisiejsze takie tamy. No bo lato było inne, inny był czas, inny, inny klimat był u nas. Jak się przyszły, przyszły wakacje, jak się ubrało majtki, to cały tydzień się w samych majtkach goniło, tak było ciepło. No i jak zastawili plosu, zacienić, żeby nazbierać tej wody, to ta woda ino płynęła takimi pomiędzy kamienie i w tych lochach się chowały ryby. No to my zaraz z chłopcami poszli i, i, i wyciągali my takie bogate pstrągi, parmy. No. A dzisiaj to tam nawet żaby nie pływają.
Ale co, co z tymi rybami? Nieśliście mamie?
No przynieśli my mamie, no i zrobiła na obiad, usmażyła. Wspaniała ryba. Taki pstrąg potokowy dzisiaj to jest rarytas.
Były czasy. Teraz nie wolno.
No były. Raz nie wolno, zresztą tych ryb już tam nie ma.
A w co się dzieci bawiły, pamięta pan? Oprócz tej procy.
No co, no dziewczęta grały w klasy, chłopcy się bawili w podchody. No cóż takiego, no, no nie było, w piłkę my najwięcej to my w piłkę kopali. Jak rano człowiek zjadł śniadanie, we wakacje, to potem cały dzień za tą piłką gonił, przyszedł do chałupy, porwał jaką pajdę chleba ze smolcem, no i, i zaś wziął, a wieczór dostał pożyci od ojca, od matki za to, że przyszedł wybabrany, potargany gacie. No i tak to wyglądało.
I tak było. Tak se myślę, nurtuje mnie taki temat świniobicie. I myślała se o gaździe, który by mi na ten temat poopowiadał.
E,
Mogę się popytać? Może co pan pamięta?
a, to to była uciecha. Czekało się na to prawie cały rok. Bo jak przyszła jesień, no to te świnie w każdej chałupie prawie na wsi chowali, nadeptali kapusty. No i potem przyszedł ten czas świniobicia, no to dzieci nawet się wtedy do szkoły nie szło, no bo to był dzień święto straszne. Dzisiaj już tego nie ma, no ale ja tak jak se pomyślał, bo mi się to cały czas w głowie kotłowało i napisałem taki wiersz nawet, bo trochę też się tam czasami zajmuję taką gwarową poezją. Świniobici. Kiesik u nas tak bywało, że prosięcko się chowało. Babka z dziadkiem z rić dawali, dużą świnię uchowali. Jak urosła na sto kilo, świniobicio przysła chwila. Gornek wody trza nawarzyć, coby świnie dobrze sparzyć. Ujek gonił cały ranek, coby kupić majeranek. Krupy cosnek torbkę pieprza, żeby dobrze sprawić wieprza. Potek noże nabrusili, bo co roku świnie bili. W gorści trzyma już siekierę, cekoj świnio jak cię zdzielę. Jak ją praśnie między łocy, ujek z miską już doskoczył. Zaraz świnie łoparzyli, na korycie położyli. Worem świnie polywali i nożami ją śkrobali. Już ją pięknie łogolili, radki bremką łopolili.
Potem świnie powiesili, flaki z niej wybebesyli. Do gora wsadzili ryło, by się godnie uważyło. Na wyroby przysła pora, ryło trzeba wyjąć z gora. Pokostować wieprzowiny, urżnąć kąsek pod garliny. Krupy trzeba wsuć do miski i wymieszać dobrze kiski. Flaki już wyślamowane, zaraz będą nadziewane. Ujek mielą już wątróbkę, co by zrobić pasztetówkę. Salcesony już zrobione, świniobici zakończone. Dzisiaj mamy inkse czasy, rzeźnie robią już kiełbasy. Unia na wsi zagościła, świniobicio zabroniła.
No pięknie, z tego wiersza już, już się można dowiedzieć, co do czego było, że, że do pasztetówki szła wątróbka. Świnie trzeba było zmierzyć, nie? Jak miała ile. Mierzyli jakiś, jakoś igłot.
No mierzyli, mieli kawałek porwózka, zakładali tu za łopatki, potem mierzyli centymetry. Jak, jak na porwózku było meter, no to miała sto kila, a każdy, każdy centymetr, no to było dziesięć kila więcej. Tak to mierzyli.
I co, świnie zabijało się kiedyś igłobuchem.
Łobuchem prasnął w łeb i potem robili dalej.
Zawiesili.
Zawiesili na takim biercu, w stodole to przeważnie bywało. Różne metody mieli, jedni śkrobali, jedni nawet słomą łowijali, łopalowali. No ale u nas tutaj to bardziej parzyli wodą i wrzątkiem, no i, i śkrobali tę sierść. Potem ją pięknie umyli, powiesili, rozkroli, no i bebesyli po kolei, rozbierali.
Jaką rolę miały dzieci przy świniobiciu?
No dzieci, dzieci przy świniobiciu to podawały gorki.
Szlamowały flaki?
Nie, tego to, to musiał robić dobry fachowiec, bo jak to trzeba było umieć zrobić, bo jakby trochę mocniej przycisł, bo to taką się robiło z drzewa taką packę, z jednej strony wyżłobioną i to musiał mieć wyczucie w rękach, bo jak mocniej przycisł, to te jelita się rwały.
Wyżłobioną.
No i no, trzeba było fajnie wyślamować, żeby nie było, nie zostało nic. No i potem dopiero nadziewali tę kaszę z krwią, z przyprawami, z podgarliną. I z tego powstawała dzisiejsza kaszanka.
Kiszka.
Kiska wtedy nagodali na to.
A do pasztetu? Wątróbka, co jeszcze?
Do pasztetu szła wątróbka, kawałek podgarliny, boczku, nie wiem, płuca zdaje się też dawali do tego kawałek.
A boczku jakiego? Z tej świni świeżego?
No z tej świni surowego kąsek boczku, żeby to nie było bardzo suche i
A kiełbasy? Trzeba było mięso.
no kiełbasę, no to tak, przeważnie robili w ten sposób, że Świnie jedną nogę zadnią wędzili. Ona wisiała potem na strychu, chodziło się i no sias, ukryło się. To było fajne mięso. Dzisiaj takie mięsa
I to się nie psuło.
to się nie psuło, no bo to było odpowiednio nasolone, zapeklowane i potem porządnie uwędzone. Wędziło się kiedyś cały dzień, a teraz szybko wszystko byle jako naszpikowane chemią.
Jak się wędziło? Kto wędził?
No wędzili w każdym domu, była jakaś ich becka, albo zrobiono z desek, albo bo po, po kapuście starej do tej becki układali, zrobiło się polenisko pod tym i poliło się drzewem bukowym, przeważnie twardym, albo dodawało się na koniec jałowca, żeby takie fajne te, ta kiełbasa goryczki dostała. I dodawało się też owocowych drzewów, śliwkę. Temperatury tam wtedy nie było ani tej, tych, żeby to mierzyć. Jak rękę wkładał do wędzoka, cudze jest ciepło, no to znaczy, że było dobre.
Sprawdzać.
No i tak, tak, tak wędzili.
Co się najczęściej wędziło?
No wędziło się, się zrobiło, bo i szynki się robiło. No a ta, ta druga noga to była zmielona właśnie na te kiełbasy, do tego był dodany boczek, no i, no i czosnek, pieprz, przyprawy. No i z tego była fajna kiełbaska. To dzisiaj takiej kiełbaski trudno spotkać.
A po co się peklowało mięso?
No żeby się jak najdłużej trzymało i żeby zmiękło, bo mięso było takie surowe, twarde. A jak się dało, dodało tej soli peklującej, kiedyś się do, dodawało saletry. A teraz już jest sól peklująca, która powoduje, że to mięso kruszeje i ono się nie psuje, bo dostaje taką porcję soli, że się konserwuje. No ale to jest wszystko z chemią, no i nie wiem, czy do końca to takie zdrowe jest, jak kiedyś było.
Kiedyś nie było gdzie przechowywać, temu trzeba było
No a do studni w dzwoneckach e, wpuszczali, bo jak nie było lodówek, no to na porwózku do studni i tam było cały czas jednakowa temperatura, chłodno w, let, w lecie i w zimie i tak przechowywali mięso. Albo do becek solili słoninę, pucierki to dodali na to, putnie, układali, przesypowali solą, no i
w putniach układali. Ja słyszałam, że zalewali nawet y, takim smolcem utopionym, że tam się nie dostało powietrze i się nie psuło.
no to no spyrkę tak robili, no.
Spyrkę.
Nawet mięso do słoików, czy kiełbasy jak narobili, żeby dłużej przechować, to też dawali do słoików i zalewali smolcem, co natopili z tej, z tej, z tej słoniny.
No także no, inne czasy były, dzisiaj to jest całkiem inaczej.
A czy był zwyczaj, <clears throat> jak się już zrobiło te wyroby, było już powędzone, wszystko podzielone, yy, dzielić się tymi wyrobami z sąsiadami czy z rodziną?
To był też rytuał. Musiała być w tym dniu kwaśnica. Jak się biło te świnie, jak już się dostał do karczku masorz, jak rozbierał świnie, to zawsze tam ta porę kąsków ukrył. No i się ważyło na tej kapuście z tej becki, co była nadeptano, kwaśnicę. Była też to dobra rzecz. Dzisiaj się ją zrobi, ale ona już tak nie smakuje. Kasik, to mięso jest inne. Inny smak ma, jak kiesik miał. No a potem, jak już po tym świniobiciu, już masorz poseł ku chałupie, no to trzeba było podzielić. Po sąsiadach się roznosiło kiski, kawałek kotleta. No i to taki był rytuał, że jak żeś zaniósł sąsiadowi, to ci potem sąsiad zaś oddał. I cały czas mieli świeże, no bo nie w każdy dzień każdy bił, bo jeden w ten dzień, drugi za tydzień, za miesiąc, no i, i zawsze tego świeżego y, mięsa ze świniobicia się zjadło, czy kiski, czy salcesonu, bo salceson też był dobry, inny jak teraz.
Umieli się ludzie dzielić.
Umieli się ludzie dzielić.
A ja pamiętam, nie wiem czy dobrze pamiętam z dzieciństwa, móżdżek z jajecznicą.
No, też pamiętam. Móżdżek jak wyjął, to już były jajka przyrychtowane, trochę cebulki, pieprza jak usmażyli, to ten to był taki rarytas, którego dzisiaj chyba nikt nie pamięta.
No właśnie mi się zbocyło, ale nie wiedziałam, czy to dobrze pamiętam i chciałam się do, jakoś, do, żeby mi ktoś potwierdził. Móżdżek z jajecznicą.
Był to, był to rarytasik na tamte czasy.
Co pan sądzi o dzisiejszych wyrobach wędliniarskich, o mięsie?
No trudno mi jest powiedzieć, bo nie mam kontaktu z rzeźniami, z, z tymi. No ale jest to inny, inny to ma smak. Jest to tak nafaszerowane chemią, że niekiedy to aż język boli od tej soli, tej saletry.
Wszystko szybko.
Szybko i, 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 i no wyścig za pieniądzami.
A ma pan taką myśl, co by pan chciał, żeby się wróciło z dawnych lat, czego brakuje?
Ja wiem, no brakuje tej takiej ludzkiej życzliwości, takiego zbliżania się do siebie. Ludzie się kasik pozamykali, poobsadzali tujami, jeden na drugiego, tam zaglądnie od czasu do czasu. Nie ma tych, tych czasów, co ludzie tam jeden na drugiego i nie zawołał już, pomagali se przy ziemniokach, przy kopaniu, przy sianie.
A dzisiaj każdy sobie rzepkę skrobie i mi się wydaje, że to lepsze było, jak ta więź międzyludzka taka była naprawdę bardziej uczciwo, życzliwo. Ludzie dzisiaj to jeden przez drugiego ino. Każdy by chciał być lepszy jeden od drugiego. No tak nie powinno być, bo taki, taka życzliwość ludzka spaja naród i, i ludzie są wtedy, ty, to państwo, ci ludzie są wtedy lepsi, no. Nie wiem, co o tym sądzić, ja już chyba nie doczekam tych chwil, no ale chciałbym, żeby tak było.
No każdy ma swoje sumienie, ale myślę, że, że, że powinno tak być, żeby jeden dla drugiego był życzliwy, bo, bo wtedy jest, wtedy jest lepiej, wtedy jest ta jedność. Bardzo Panu dziękuję za rozmowę. Myślę, że słuchacze dowiedzą się czegoś, przypomną sobie niektórzy z lat dziecinnych, co, jak pomagali, jak wyglądało, czy świniobicie, czy, czy jakieś inne myśli zaczną im przychodzić do głowy, inne wspomnienia. Myślę, że to wszystko było bardzo wartościowe. Bardzo Panu dziękuję. I myślę, że to nie koniec naszej rozmowy.
No jak tam się komu to przyda na co, no to...
Jeszcze się spotkamy. Bardzo dziękuję.
No ja też dziękuję.
Dofinansowano ze środków programu Działaj Lokalnie Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności realizowanego przez Akademię Rozwoju Filantropii w Polsce oraz Żywieckiej Fundacji Rozwoju i Gminy Radziechowy Wieprz.